Tu zaczyna się futbol.
Witam serdecznie, drodzy rodzice. Znowu chusta w mojej dłoni, więc staramy się budować Waszą świadomość w Akademii Piłkarskiej Champions, Kinder Akademii Piłkarskiej. Drodzy rodzice, ostatnio trener Marcin Ćwikliński, jeden z trenerów naszej Akademii, świetny fachowiec, powiedział mi w słowach automotywacja, których usłyszał na, na konferencji wypowiedzianych, wypowiedzianych przez zachodniego trenera. I teraz moja szybka wypowiedź, szybkie nagranie wokół tematu motywacji miałoby się koncentrować. Drodzy rodzice, w naszej akademii często jest tak, że dzieci przychodzą, czy zapisujecie swoje pociechy w wieku kinder, w wieku najmłodszym, po to, że dlatego, że chcą grać w piłkę nożną, chcą się ruszać. I to jest naj, naprawdę najlepsze kryterium, jakie możecie przyjąć, w, zapisując swojego syna do akademii, ale im dalej w las, trochę perspektywa się zmienia. Kieruję też tą swoją wypowiedź do y, trenerów naszej akademii. Otóż słowa, które powiedział mi Marcin Ćwikliński, które, y, które w rozmowie z, z trenerem usłyszał, to jest fakt, że w pewnym etapie szkolenia, i mówimy tutaj o okolicach dziewiątego dziesiątego roku życia, świadomość piłkarza małego musi być na tyle wysoka, że trener nie powinien tylko go motywować, ale bardziej powinien go uczyć automotywacji. Co, co to znaczy? Będziemy techniki tej automotywacji w następnych naszych odcinkach również, również uczyć, jak osiągnąć ten cel. Natomiast musimy sobie uświadomić, że piłkarze, którzy teraz są największymi gwiazdami, które, które się uśmiechają do nas z ekranów telewizorów, są bardzo różni. Charakterystyka topowych piłkarzy są piłkarze typu szybkościowego, typu wytrzymałościowego, którzy bardzo szybko myślą na boisku, którzy myślą trochę wolniej, którzy są prawonożni, lewonożni, wysocy, e, niscy. Różne naprawdę charakterystyki. Jedyna wspólna cecha, która ich charakteryzuje, to jest ta pasja do gry, z którą jest łatwiej o motywację. Oni sami potrafią się zmotywować, by co mecz, co trening wskakiwać na ten najwyższy poziom. Dlatego zapamiętajmy o tym, że w pewnym etapie szkolenia kryterium, które musi mieć miejsce, które musi występować w każdym piłkarzu, jest to, żeby on sam się potrafił zmotywować do pracy, do przyjścia na trening i dania siebie sto procent, by móc się rozwinąć, by w ciągu swojego życia móc spełnić to marzenie, czyli zostać piłkarzem. Na razie tylko tak enigmatycznie, krótko, jak tą automotywację wyszkolić w chłopakach, będziemy mówili podczas następnych y, audycji. Także dziękuję serdecznie, tu zaczyna się futbol. Czekajcie proszę na następne filmy. Dzięki.